Kiedy Eliza Orzeszkowa zmarła w Grodnie, a właściwie nieco wcześniej, wówczas kiedy już ostatnie dni, ostatnie tygodnie jej życia trwały, to taka legenda się stworzyła wśród mieszkańców miasta, że nawet dorożkarze, żeby nie przeszkadzać jej w chorobie, żeby mogła spokojnie wypoczywać, zakładali na swoje koła wtedy no, metalowe, które stukały po bruku grodzieńskich ulic, nakładali specjalne szmaty, żeby tylko ulżyć jej w cierpieniu, po to, żeby mogła no, spokojnie, można powiedzieć, dojść do, do chwili odejścia z tego, z tego świata. Pogrzeb w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku był wielką manifestacją. Szacuje się, że około piętnaście tysięcy osób wzięło udział w tych uroczystościach. sto trzydzieści delegacji przyjechało z, z kraju, z zagranicy. No, była znaną pisarką, dwukrotnie była nominowana do Nagrody Nobla w roku tysiąc dziewięćset piątym, w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym. No, o mało za pierwszym razem nie dostałaby tej nagrody wspólnie z Henrykiem Sienkiewiczem. A zatem ta jej miłość do, do Grodna, ta, która się narodziła wraz z, poza, z pożarem miasta, z tą niezwykłą solidarnością e, mieszkańców miasta, też jakby przyniosła właśnie tą zwrotną reakcję. Nie tylko władz miasta, ale też zwykłych obywateli, tych grodnian. Po jej śmierci w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym cały czas pojawiała się taka myśl, żeby ją w jakiś sposób upamiętnić, pomnik. No, w czasach carskich było to niemożliwe. Potem pierwsza wojna światowa, władze niemieckie okupacyjne również nie było to możliwe. Wreszcie udało się taki pomnik postawić. Powstał bardzo ciekawy pomnik, który na szczęście istnieje i można go oglądać w Grodnie do dzisiaj. Wyrzeźbił go rzeźbiarz Romuald Zerich. Początkowo ten pomnik stał przy parku miejskim. Park miejski to było jedno z takich ulubionych miejsc, które Eliza Orzeszkowa za swojego życia odwiedzała. Potem jednak w czasie drugiej wojny światowej, kiedy władze niemieckie chciały zniszczyć pomnik polskiej pisarki, i tutaj mamy dwie wersje wydarzeń. Co się stało z pomnikiem? Jeden, że ukryto go na cmentarzu katolickim miejscowym w Grodnie, a drugi, że utopiono pomnik, ale jakby celowo, po to, żeby go przechować w rzece Gorodniczance. Nie wiemy, jakie były rzeczywiste koleje pomnika, ale z całą pewnością w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym, już w sowieckim Grodnie, pomnik wrócił, stanął w innym miejscu, w pobliżu domu, w którym mieszkała przed śmiercią pisarka. To jest jedno z najważniejszych miejsc, które trzeba odwiedzić w Grodnie, pomnik Elizy Orzeszkowej. Tuż obok znajduje się jej dom, tak zwany szary domek, szary domeczek. Tam mieszkała ze swoim drugim mężem, Stanisławem Nachorskim, prawnikiem, takim długoletnim przyjacielem.
Oni zawarli ślub w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym. No, byli bardzo szczęśliwą parą. Eliza Orzeszkowa, można powiedzieć, u, u boku starszego od siebie adwokata, prawnika, znalazła ciszę i spokój. I oto mijają dwa lata, grudzień roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego. Odbywają się imieniny pisarki. Przychodzi mnóstwo, mnóstwo gości. Nie wiadomo, co tak przejęło Stanisława Nahorskiego, w każdym razie tego dnia umarł na serce. Pochowany został na cmentarzu tak zwanym farnym, niektórzy mówią cmentarzu bernardyńskim lub pobernardyńskim, jednak ta nazwa cmentarz farny, o którym będziemy jeszcze mówić w kolejnych odcinkach, ona głównie przetrwała. Pomnik bardzo okazały, kiedy się wchodzi na ten cmentarz, cmentarz zabytkowy, bardzo ciekawy, to tam odnajdujemy właśnie taki wysoki, strzelisty obelisk, u góry napis Stanisław Nahorski, poniżej Eliza Orzeszkowa. Wspomniałem o pierwszym mężu Elizy Orzeszkowej, Piotrze Orzeszko. Z nim wzięła ślub w kościele bernardyńskim. Tam na szczęście została ufundowana tablica pamiątkowa, która przypomina to wydarzenie, ten fakt, że oto w tym kościele wielka polska pisarka Eliza Orzeszkowa wzięła ślub z Piotrem Orzeszko. No, dzieje ich losów były dość, dość skomplikowane, to jest jakby, można powiedzieć, rzecz na, na inną opowieść. A zatem, będąc w Grodnie, będąc w tym pięknym mieście, jednym z większych miast współczesnej Białorusi, odnajdziemy ślady Elizy Orzeszkowej. Warto je odwiedzić, warto złożyć kwiaty pod pomnikiem Elizy Orzeszkowej, warto odwiedzić dom, w którym od kilkunastu już lat mieści się Muzeum Elizy Orzeszkowej. Tam są bardzo ciekawe rzeczy, odtworzony jest gabinet jej, są autentyczne zielniki, które za swojego życia zbierała, są oczywiście jej książki. Na cmentarze grodzieńskie do Grodna wrócimy w kolejnym odcinku.